Ja się nie przejmuję niczym, mam to wyjebane. Ja sobie tu rządzę i robię, co chcę. Ja jestem sobie panem. Dla nikogo nie pracuję. Kiedy chcę, wchodzę. Kiedy chcę, wychodzę.
A tu kwiaty dla pana.
Tak, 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 tak. Ola, bardzo dziękuję za różę. Ola, bardzo dobrze. Ola zasługuje na odznakę. Dam sobie radę, spokojna głowa. Nie jestem jeszcze na emeryturze. Z chęcią z wami pogadam o różnych tematach, bo ja byłem taki sam jak i wy. Wydrapałem się z najgorszego miejsca, z gówna, ale stanąłem na nogi. Byłem alkoholikiem kiedyś też. I co? Teraz nie jestem. Dopiąłem swego, co chciałem. Dopiąć. Udzielałem się dla całego świata. A wy nie, bo wy wiecie całe gówno o tym świecie.
Panie Łukaszenka, kogo pan popierasz, panie?
Odpowiem wam. Nie jestem za partią, nie jestem za komunizmem, jestem sobą i ja rządzę sobą.
Panie, a Putin panu nie pomaga panu rządzić? Panie?
Putin jest poszukiwany za zbrodnie, które uczynił dla Ukrainy. No ale nie mogę go znaleźć i nie wiadomo, gdzie on jest. Ja też nie wiem. Dużo o tym mówić, o tych sprawach. Ja nie wnikam w politykę, nie jestem politykiem. Jestem normalnym rylem, jak wy, ludzie pracy.
Panie, a nie lepiej wybory zlikwidować, jak pan wygrywasz, panie, od 30 lat, panie?
A do tego dojdzie. Tu nie ma, żeby na kogoś głosować, bo prezydent powinien być jeden do końca życia. Jak umrze, tak jak papieża. Papież umiera, następny jest. I tak powinna być prezydentura wybierana. A nie co 5 lat i prezydent drugi. Prezydent ma być do końca. Umiera, następnego wybierają. A nie zmiana skarpet u nóg.